Pisał tak o, będę cię straszył, powiedz ro- y, dla rodziny, ha ha ha. Ja napisałem hehe, okej. Potem napisał duch, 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 przyjdzie o trzeciej. Powodzenia, sześć, sześć, sześć. Potem napisał, wiem o tobie dużo, uważaj, sześć, sześć, sześć. Tutaj napisał demon, trzy, trzy, trzy. Napisz, jak się boisz. Ja napisałem tutaj, boję się. Potem napisał, twój brat, on tak samo, ha, ha, ha. Daj znak, X D. Napisał, biegać. Napisał, idź srać o trzeciej w nocy. Napisał, jestem u babci, nawiedzam ją. Czyli jestem mojej babci, nawiedzę ją. Napisał sześć, sześć, sześć. Kup mi papierosy, bo to nie będę. Czyli mi robił jakby taki szantaż, żebym kupił jemu papierosy. Ja napisałem, boję się. Małe czy duże napisałem. Tak na żarty, takie, taką bekę cisnąłem. Potem do cholery duchem. Mara. I mam nóż, to, to nie żarty, dawaj kasę. Żeby sto koła dam. Dał. Napisał, okej, już daję, napiszę. Tak, tak dla beki pisałem. Potem napisał, ja mam Rolexa. No ja napisałem super i uśmiechnięta buźka. Napisał potem papierosy, życie i wódkę i kup. Kupił jemu papierosy i wódkę. Eee, no ja, ja w końcu napisałem spoko, zapraszam na melanż o trzeciej w nocy. On napisał sześć, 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 demon. Nie rozumiem naprawdę tego. Mamy teraz godzinę dwu, e, dwudziestą czwartą. Dziwne rzeczy się dzieją. Telefon mi się zacina, wyłącza się sam. Od czasu do czasu światło samo gaśnie. Naprawdę nieciekawie się dzieje. Słychać jakieś kroki. Jakieś kroki. I stukało coś do drzwi trzy razy, coś stukało dzisiaj do drzwi. To coś to oznacza, ale nie wiadomo, coś, coś tu nawiedza. Uważajcie na takie osoby, kochani, bo to wywołują duchy i potem e, można się wkopać. Pozdrawiam.